Ponownie zaprezentuję Wam, do czego przydała nam się operacja zamiany warstwy gwiazda w kompozycję. Przechodzimy ponownie do podglądu naszej pojedynczej gwiazdy. Zaznaczając ją, klikamy w przycisk R, dzięki czemu pojawia nam się parametr rotacji. Włączamy naszego timera. Przesuwamy się o 2 sekundy do przodu i kręcimy gwiazdeczką, ile wlezie. Cóż wówczas się dzieje? Włączamy podgląd, nasza gwiazdeczka bardzo ładnie się kręci. I ten sam efekt rotacji automatycznie przeniesiony będzie do naszej właściwej kompozycji. Proszę bardzo. Wszystkie gwiazdeczki w tym momencie się kręcą. Kolejna kombinacja, którą możemy wykonać, to ponowne przejście do pojedynczej gwiazdy. Zaznaczamy, trzymamy wciśnięty klawisz Shift, przyciskamy klawisz S, przez co dodatkowo pojawia nam się parametr skali. Ponownie włączamy nasz timer. Przechodzimy do pierwszej sekundy, zmniejszamy wielkość naszej gwiazdy niemalże do zera, no do 10%. Przechodzimy do drugiej sekundy i ponownie powiększamy do 100%. Dzięki temu uzyskujemy efekt kręcącej gwiazdy, która się pomniejsza, po czym ponownie powiększa. I analogicznie ten efekt również został przeniesiony do naszej właściwej kompozycji. Proszę bardzo, zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze raz start. I nasze gwiazdy się pomniejszają i powiększają. Tylko pozornie to, co tutaj Wam pokazuję, jest bardzo, bardzo banalne, gdyż efekt Motion Tile ma szerokie zastosowanie, szczególnie w przypadku kompozycji tła. Pokażę Wam w tym momencie fragment teledysku, w którym efekt Motion Tile jest wykorzystany dwukrotnie. Proszę, spójrzcie na to. I cóż tutaj mamy? Po pierwsze, w najbardziej głębokiej warstwie mamy efekt Motion Tile wykorzystany, dzięki czemu mamy powielenie takich oto prostokątów, które imitują jakieś tam błyszczące ekrany, plus również dzięki efektowi Motion Tile mamy tego typu ekraniki, na którym mroczek tam wykonuje jakieś swoje dzikie tańce. Przejdźmy do kolejnego przykładu wykorzystania efektu Motion Tile.
Do nowej kompozycji wrzucamy sobie model samolotu. Zmniejszymy jego wielkość. Do tej samej kompozycji wrzucamy podkład w postaci nieba. Przesuwamy pod samolot. I mamy tutaj taką improwizację samolotu lecącego w chmurach. Przy okazji serdecznie chciałbym podziękować moim dzieciom za to, że udostępniły mi swoją zabawkę, aby móc z niej korzystać, ale równocześnie zaznaczam, iż tego typu gadżety, tego typu dodatki, na których możecie sobie trenować, śmiało możecie pobierać z naszego serwisu motionfreaks.pl, gdzie w dziale Download tak znajdziecie tego typu modele, jak i przed chwilą pokazany model chmur w kategorii foto, tekstury. Macie całą masę kategorii. Tutaj znajdziemy zaraz sobie chmury, proszę bardzo. Jest. I akurat chmury, które będę wykorzystywał, to plik o nazwaniu Sky 14. Jest. Wracamy do naszej kompozycji. Zależy nam oczywiście na tym, aby ten model naszego samolotu, który sobie jeszcze leciutko zmniejszymy, leciał. Aby on leciał, muszą nam się te chmury przesuwać. W takiej sytuacji zaznaczamy nasze niebo, klikamy przycisk P, dzięki czemu pojawia się pozycja, włączamy nasz timer, przesuwamy się nieco w przód i przesuwamy nasz podkład. No problem jest tylko jeden. W pewnym momencie ten nasz podkład po prostu nam się kończy. I tu ponownie przychodzi nam z pomocą efekt Motion Tile. W jaki sposób? Już Wam pokazuję. Zaznaczamy nasze niebo, nasze chmury, nasz podkład. Efekt, Stylize, Motion Tile i zwiększamy szerokość, czyli duplikujemy tą warstwę podkładu w taki sposób, iż możemy przy zaznaczonym timerze przesunąć tą warstwę jeszcze dalej Dzięki czemu uzyskujemy realny efekt samolotu, który leci poprzez chmury. Problem, jak widzicie, jest tylko i wyłącznie jeden. Jak widzicie, nasza warstwa powiela nam się w takiej sytuacji na zasadzie zdjęcie podkład za podkładem. Tak więc kończy się jedno zdjęcie, rozpoczyna się drugie, przez co bardzo wyraźnie widać tą różnicę między jednym a drugim. I tutaj z pomocą przychodzi nam efekt, o którym wcześniej wspominałem, a więc Mirror It, czyli lustrzane odbicie. Zaznaczenie tej funkcji powoduje, iż praktycznie to przejście jest niemal niewidoczne. W tej chwili oczywiście nasza podświadomość podskazuje nam tą różnicę tego symetrycznego, lustrzanego odbicia. Natomiast przy niewielu, niewielu kombinacjach, dodaniu poszczególnych kolejnych efektów, tworzymy tło, które praktycznie nie ma końca i nasz odbiorca nie będzie widział tej różnicy. Spójrzcie jeszcze szybko na przygotowaną przeze mnie wcześniej mini kompozycję z wykorzystaniem modelu samolotu, podkładu tych chmur tego nieba oraz oczywiście efektu Motion Tile. Nie wierzę w to, abyście zobaczyli, w którym momencie dochodzi do wykorzystania tego efektu. Zapewniam Was, że plugin Motion Tile będzie Wam wielokrotnie, wielokrotnie przydatny do wszelkiego rodzaju kompozycji, tak tworzenia tła, jak i innych elementów, które urozmaicą Wasze kompozycje. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Zapraszam do kolejnych tutoriali, tak z serii Short, jak i ABC After Effects i przypominam, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, jakiekolwiek pytania, zawsze możecie kierować je do naszego forum aftereffects.pl, które jest jedynym w Polsce tematycznym forum poświęconym tego typu zagadnieniom. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnych tutoriali.